Czasem wszystko zaczyna się zupełnie zwyczajnie. Poranek jak każdy inny. Dźwięk budzika, światło wpadające przez okno, rutyna, która daje poczucie bezpieczeństwa. Ale wystarczy jedna chwila, jedno niespodziewane spotkanie, by ten spokój zniknął na zawsze. W mroku, który dopiero ustępuje pierwszym promieniom dnia, ktoś czeka, obserwuje, wybiera. Nie ma znaczenia pora ani miejsce. Kiedy zło postanawia działać, nic nie jest w stanie go powstrzymać. To historia, która pokazuje, jak cienka jest granica między codziennością a koszmarem. Boston, jedno z najstarszych miast Ameryki. Miejsce, gdzie historia spotyka się z nowoczesnością, a przeszłość wciąż unosi się w powietrzu niczym echo dawnych dni. Miasto niezwykłej energii, tętniące życiem, pełne kontrastów. Z jednej strony elegancja, kultura i nauka, z drugiej mroczne zaułki, w których noc potrafi być wyjątkowo długa. To właśnie tutaj w 1919 roku doszło do jednej z najbardziej niezwykłych katastrof w historii USA. Wielkiej powodzi melasy, która zalała część miasta, pozostawiając po sobie chaos i legendę, o której Bostończycy mówią do dziś. Bo Boston to miasto, w którym nawet historia potrafi być słodka i przerażająca jednocześnie. W 2013 roku mieszkała tu młoda kobieta o imieniu Amy Beth Lord. Urodziła się 21 grudnia w 1988 roku w Wilbraham w stanie Massachusetts. Dorastała razem z dwiema młodszymi siostrami, otoczona miłością rodziców Cynthia i Denisa. Amy była typem osoby, której nie dało się nie lubić. Już w liceum w Minnechaug High School wyróżniała się charyzmą i energią. Była kapitanem drużyny cheerleaderek, a jej przyjaciele wspominali, że potrafiła rozjaśnić nawet najgorszy dzień. Po ukończeniu szkoły dostała się na Bentley University, gdzie w 2011 roku zdobyła tytuł licencjata z marketingu i nauk humanistycznych. Po studiach rozpoczęła pracę w firmie zajmującej się marketingiem cyfrowym. Jako specjalistka od reklamy w sieci była ambitna, dokładna i lubiana w zespole. W wolnych chwilach tańczyła, spotykała się z przyjaciółmi i planowała przyszłość. Bliscy mówili o niej, że była osobą lojalną i ciepłą, kimś, kto zawsze myślał o innych. W 2013 roku Amy miała 24 lata. Wynajmowała mieszkanie w południowej części miasta, miała chłopaka, przyjaciół i pracę, którą naprawdę lubiła. Jej życie wyglądało na poukładane i pełne perspektyw. Nic nie zapowiadało, że pewnego lipcowego poranka wszystko się zakończy.
Wtorek, 23 lipca 2013 roku. Dla większości ludzi ten dzień miał być zwyczajny. Budzik, poranna kawa, pośpiech. Tak samo miało być dla Amy. Ale kiedy jej współpracownicy przyszli do biura i zauważyli, że nie pojawiła się na czas, coś zaczęło ich niepokoić. Nie zadzwoniła, nie napisała, nie odbierała telefonu. To do niej nie pasowało. Była odpowiedzialna, punktualna, zawsze dawała znać, jeśli coś się działo. Po kilku nieudanych próbach kontaktu postanowili zadzwonić do jej rodziców, ale oni również nie mieli żadnych wieści od córki. Około godziny 11 jej menadżer postanowił zadzwonić na numer alarmowy 911 i poprosić o sprawdzenie, czy z Amy wszystko w porządku. Zaniepokojeni znajomi wraz z rodziną pojechali do jej mieszkania. W środku panował porządek, nic nie wskazywało ani na włamanie, ani na walkę. Ale na klatce schodowej zauważyli coś, co ich zatrzymało. Na podłodze leżała soczewka kontaktowa. Wiedzieli, że Amy nosiła je codziennie. Tuż obok, na ścianach, ślady, jakby ktoś uderzał lub szarpał się w tym miejscu. Policja szybko ustaliła, że Amy jeździła jeepem Cherokee. I to właśnie ta informacja zmieniła wszystko. Kilka godzin wcześniej służby otrzymały zgłoszenie o spalonym samochodzie tego samego modelu. Po sprawdzeniu numerów rejestracyjnych okazało się, że to auto należało do Amy. Pojazd został oblany benzyną i podpalony celowo. W środku nie było ciała, ale teraz nikt nie miał już wątpliwości. Stało się coś bardzo złego. Śledczy postanowili prześledzić jej ostatnie ruchy. Zwrócili się do banku o wgląd w historię transakcji. Na wyciągu zobaczyli, że tego ranka ktoś wypłacił z jej konta $960 w kilku transzach z 5 różnych bankomatów. Wszystkie operacje odbyły się między 6 a 6:47 rano. Pierwsza w południowej części miasta, ostatnia w Dorchester. Policja wiedziała, że bankomaty mają kamery. Wystąpiono więc o natychmiastowe udostępnienie nagrań. Brano pod uwagę, że to nie Amy, a ktoś inny korzystał z jej karty. Funkcjonariusze czekali na zapis z kamer, gdy wydarzyło się coś, co całkowicie zmieniło bieg sprawy. Tego samego dnia, około godziny 16, rowerzysta przejeżdżający przez Hyde Park natrafił na coś przerażającego. W zaroślach, z dala od głównych ścieżek, leżało ciało młodej kobiety. Była naga, pobita, z licznymi ranami kłutymi. Policjanci szybko potwierdzili najgorsze obawy. To była Amy. Lekarz sądowy ustalił, że została zaatakowana brutalnie, dźgnięta ponad 40 razy, uduszona i porzucona w lesie. Jej historia, która jeszcze rano wydawała się zwyczajna, w kilka godzin zamieniła się w koszmar. Kto mógł zrobić jej coś takiego i dlaczego?
Dotknęła wielu, wielu istnień.
She touched many, many lives. She was always very kind, very sweet, and her energy was just intoxicating.
Zawsze była bardzo miła i bardzo słodka. Jej energia była po prostu odurzająca.
She's just a great kid.
Była po prostu świetną dziewczyną, wszyscy powiedzą ci to samo.
Everyone's going to tell you the same thing. She really was.
Ona naprawdę, nie tylko mówię, że była aniołem, ona naprawdę była wyjątkowa.
I'm not just saying that. She was an angel. She was really special.
Detektywi w końcu otrzymali nagrania z bankomatów. Nie były one ułożone w kolejności, ale to nie miało znaczenia. Każda sekunda tych zapisów była kluczowa. Pokazywały, że to faktycznie Amy wypłacała pieniądze. Na pierwszym nagraniu widać, jak spokojnie podchodzi do bankomatu, wypłaca gotówkę i wychodzi. Nic niezwykłego. Na kolejnym dokładnie to samo. Ale dopiero trzeci zapis ujawnił coś niepokojącego. Amy wychodzi z budynku i zamiast wsiąść do swojego auta od strony kierowcy, wchodzi od strony pasażera. Ktoś siedział za kierownicą. Z każdym kolejnym nagraniem sytuacja stawała się coraz bardziej niepokojąca. Na jednym z ujęć twarz Amy wygląda na opuchniętą, a jej lewe oko było zasinione. Śledczy nie mieli już wątpliwości. Została porwana i zmuszona do wypłaty pieniędzy. Ale pojawiło się pytanie, które nie dawało im spokoju. Dlaczego nie próbowała uciec? Przecież przy bankomacie była sama, a porywacz czekał w samochodzie. Nie znali odpowiedzi, ale nie wiedzieli też, co ten mężczyzna mógł mieć przy sobie. Może broń, może nóż, może wystarczyło jedno spojrzenie, by wiedziała, że jakikolwiek ruch skończy się tragicznie. Na nagraniu widać było niewiele, tylko że to mężczyzna. Miał na sobie czapkę baseballową i koszulkę naciągniętą na twarz. Widać było jedynie jego sylwetkę i sposób poruszania się. Śledczy zrozumieli, że tego ranka Amy została porwana, zmuszona do wypłaty z kilku bankomatów, a później brutalnie zamordowana. Jej samochód spalono, by zatrzeć ślady. Ale jak to się zaczęło? Policja zdobyła zapis kamery po drugiej stronie ulicy naprzeciwko budynku, w którym mieszkała Amy. Na nagraniu widać było, jak o 5:37 rano wychodzi z mieszkania, jak zawsze kierując się na siłownię przed pracą. W tym samym momencie obok budynku przechodził mężczyzna. Zatrzymał się, gdy zobaczył, że Amy otwiera drzwi. Po chwili ruszył w jej stronę i wepchnął ją z powrotem do środka. Drzwi zamknęły się za nimi. To, co działo się potem, nie zostało nagrane, ale ślady w budynku mówiły same za siebie. Prawdopodobnie przez kilkanaście minut Amy była brutalnie bita, zanim napastnik zmusił ją do wyjścia i wsiadła z nim do samochodu. Wyglądało to na przypadkowy atak. Jakby mężczyzna po prostu przechodził obok, zobaczył ją i w jednej chwili podjął decyzję. Zauważył, odwrócił się, zaatakował. Przemoc, porwanie, a potem śmierć.
Ale wkrótce okazało się, że to nie był koniec. Tego samego dnia, gdy policja wciąż próbowała odnaleźć mężczyznę z nagrań i ustalić, gdzie był widziany samochód Amy, na numer alarmowy 911 wpłynęło kolejne zgłoszenie. Kobieta została zaatakowana zaledwie dwie ulice dalej. Była północ. Kaylee Valentine wracała do domu po pracy. Gdy wpisywała kod do drzwi swojego budynku, ktoś podszedł od tyłu i wepchnął ją do środka. Upadła, uderzając głową o podłogę, ale zachowała przytomność. Mężczyzna, który ją popchnął, wszedł za nią i natychmiast zaatakował nożem. Kaylee zaczęła krzyczeć i bronić się, kopiąc napastnika, mimo że zadawał jej kolejne ciosy. W końcu zdołała go odepchnąć, a on, zaskoczony i prawdopodobnie spanikowany, uciekł. Chwilę później na klatkę schodową zbiegły jej współlokatorki. Zobaczyły Kaylee zakrwawioną, z ranami kłutymi na ciele. Natychmiast wezwały pomoc. Napastnik dźgnął ją 5 razy. W szpitalu Kaylee była w stanie opisać swojego oprawcę. Latynos, ubrany w ciemną koszulkę i czapkę z daszkiem. Przed budynkiem, w którym mieszkała, policjanci znaleźli ślady krwi i szybko ustalili, że nie należały do niej. Na nagraniach z monitoringu widać było mężczyznę odchodzącego z miejsca ataku z koszulką owiniętą wokół lewej dłoni. Wyglądało na to, że w trakcie walki sam się zranił. Kilka godzin później, gdy Kaylee wciąż leżała w szpitalu, jej współlokatorki zobaczyły na korytarzu mężczyznę, który wyglądał dokładnie tak, jak ten z opisu. Przyszedł po pomoc. Twierdził, że skaleczył się w rękę. Natychmiast zawiadomił personel i policję. Mężczyzna idealnie pasował do postaci z nagrań. Nazywał się Edwin J. Alemany. Został aresztowany na miejscu. Kiedy zapytano go, skąd ta rana na dłoni, odpowiedział spokojnie, że pokłócił się z jakimś facetem na stacji benzynowej. Pokłóciłeś się ze swoją dziewczyną, wychodzisz i idziesz na stację benzynową Haas. Dokładnie. Gdzie doszło do kłótni, zgadza się? Tak. Czy możesz mi podać jak najlepszy opis tej osoby? Powiedziałeś, że był to czarny mężczyzna, ale jaki miał na sobie strój i w jakim był przybliżonym wieku? Wyższy ode mnie. Był dużo wyższy? Mhm. Czarna koszulka. Oczywiście, kiedy policja sprawdziła zapisy z kamer na stacji benzynowej, szybko wyszło na jaw, że historia o rzekomej bójce była kłamstwem. Żadnego starcia tam nie było. Po tej weryfikacji Edwin J. Alemany został oficjalnie oskarżony o napaść na Kaylee Valentine. Ale śledczy wiedzieli, że to dopiero początek. Sposób, w jaki zaatakowano Kaylee, nagłe uderzenia, brutalność, próba wciągnięcia ofiary do środka, był niemal identyczny jak to, co przydarzyło się Amy. Ten sam dzień, ta sama okolica, ten sam bezwzględny sposób działania. Policja nie mogła mieć wątpliwości. Musieli sprawdzić, czy za wszystkim stoi ten sam człowiek.
Na trampkach Edwina znaleziono ślady krwi. Próbki wysłano do laboratorium. Kiedy przyszły wyniki, wątpliwości zniknęły. To była krew Amy Lord. To wystarczyło, by połączyć wszystkie elementy układanki. Śledczy dotarli też do świadków, którzy rozpoznali Edwina na nagraniu z kamery przy stacji benzynowej. Widać na nim, jak prowadzi samochód Amy, a następnie kupuje benzynę, tę samą, której później użył, by spalić auto. Nagranie było niewyraźne, ale rozpoznano jego sylwetkę. Jeden ze świadków, który tego dnia z nim rozmawiał, potwierdził. To był on. Ale historia Edwina tego dnia zaczęła się wcześniej. O wiele wcześniej. Tego samego ranka, zaledwie godzinę przed tym, jak zaatakował Amy, inna kobieta, Aleksandra Cruz, szła do pracy w południowej części miasta. Zwykły poranek, ta sama trasa co zawsze. Nagle, bez słowa, bez ostrzeżenia, została uderzona w twarz przez nieznajomego mężczyznę. Upadła na chodnik, uderzając głową o ziemię. Przez chwilę nie wiedziała, co się dzieje. Kiedy odzyskała świadomość, ten sam mężczyzna, którego później rozpoznała jako Edwina, ciągnął ją w stronę parkingu i próbował dusić. Szeptał, że jeśli zacznie krzyczeć, zabije ją. Aleksandra walczyła z całych sił. Szarpała się, kopała, drapała. I w końcu zdołała go odepchnąć i wyrwać się. Pobiegła w stronę ulicy, słysząc za sobą jego krzyk. Spieprzyłem to. Ona uciekła, on został. Wściekły, rozjuszony, gotowy, by spróbować znowu. Zaledwie godzinę później na jego drodze stanęła Amy. Kiedy Edwin został aresztowany, Aleksandra natychmiast rozpoznała go jako swojego napastnika. Trzy kobiety, trzy ataki, ta sama okolica. Niecałe 24 godziny. Dziś wieczorem dowiedzieliśmy się, że Wielka Ława Przysięgłych Hrabstwa wydała akt oskarżenia przeciwko mężczyźnie oskarżonemu o zabójstwo 24-letniej Amy Lord.
We've learned a Suffolk County grand jury has returned an indictment against the man accused of killing 24-year-old Amy Lord. Investigators say 29-year-old Edwin Alemany abducted the Wilbraham native as she was leaving her South Boston apartment in the early morning hours of July 23rd.
Śledczy twierdzą, że 29-letni Edwin Alemany porwał rodowitą mieszkankę Wilbraham, gdy opuszczała swoje mieszkanie w South Boston wczesnym rankiem 23 lipca.
They say not only did he beat her, but drove her to ATMs around South Boston before eventually stabbing her to death and dumping her body.
Mówią, że nie tylko ją pobił, ale także zawiózł do bankomatu w South Boston, zanim ostatecznie zadźgał ją na śmierć i porzucił jej ciało.
Alemany is charged with first-degree murder and kidnapping, among other charges.
Alemany jest oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia i porwanie, a także inne zarzuty.
The evidence that was developed in the course of the investigation shows that Alemany abducted Amy Lord as she left her Dorchester Street apartment shortly before 6 a.m.
Dowody zgromadzone w toku śledztwa pokazują, że Alemany porwał Amy Lord, gdy opuszczała swój dom przy ulicy Dorchester krótko przed 6 rano.
We believe he beat her and forced her into her Jeep Cherokee at knife point.
Wierzymy, że ją pobił i wepchnął do jej Jeepa Cherokee, grożąc nożem.
In a little less than an hour that followed, he ordered her to make cash withdrawals at 4 bank machines through South Boston And Dorchester.
W ciągu niecałej godziny kazał jej wypłacać gotówkę w 4 bankomatach w South Boston i Dorchester.
He then transported Miss Lord to the Stony Brook Reservation in Hyde Park, where he murdered her.
Następnie przewiózł pannę Lord do rezerwatu Stony Brook w Hyde Park, gdzie ją zamordował.
Alemany is already charged with assaulting two other women within a 24-hour period around Lord's killing.
Alemany jest oskarżony o napaść na dwie inne kobiety w ciągu 24 godzin od zabójstwa Lord. Więc kim właściwie był Edwin Alemany? Człowiekiem, który całe życie spędził na marginesie systemu. Urodził się w 1984 roku i od najmłodszych lat zmagał się z poważnymi problemami psychicznymi. Halucynacje, depresja, epizody psychotyczne. Już jako nastolatek wielokrotnie trafiał do szpitali psychiatrycznych. Przez pewien czas był pod opieką Departamentu do Spraw Młodzieży, ale gdy tylko skończył 18 lat, przestał być ich problemem. Zniknął z rejestrów, przestał brać leki. I wkrótce jego życie zaczęło się toczyć w rytmie aresztowań. Zamiast do szpitala coraz częściej trafiał za kratki. Kiedy wychodził, popełniał kolejne przestępstwa. I wracał, i znowu wychodził, i znowu wracał. W ciągu 10 lat Edwin Alemany był aresztowany aż 14 razy. Lista jego przestępstw była długa. Od włamań i napaści, przez grożenie śmiercią, aż po kradzieże. Mimo tego wszystkiego miał dziewczynę, a nawet córkę. Jego rodzina opisywała go jako kochającego syna. I może właśnie to jest w tej historii najbardziej niepojęte, bo nie było żadnego racjonalnego wyjaśnienia, dlaczego zrobił to, co zrobił. Nie działał z potrzeby zemsty, nie planował, nie miał motywu. Po prostu chciał. Najpierw zaatakował Aleksandrę Cruz, potem Amy Lord. A co zrobił z pieniędzmi od Amy? Zapłacił swoje rachunki. Kupił sobie nowy telefon, losy na loterię, chińskie jedzenie i alkohol. Resztę dnia spędził pijany, włócząc się po mieście. Później wrócił do domu, pokłócił się ze swoją dziewczyną, wyszedł wściekły i wtedy, przypadkiem, spotkał Kaylee Valentine. Edwin Alemany cicho odpowiedział, że jest niewinny 20 zarzutów, które są mu stawiane.
Edwin Alemany quietly responded not guilty to the 20 counts he faces, the most serious, the murder of Amy Lord.
Najpoważniejsze to morderstwo Amy Lord.
The homicide of Amy Lord, Your Honor, was savage and brutal, but it was not the beginning or the end of the defendant's violent spree.
Zabójstwo Amy Lord było okrutne i brutalne, ale nie był to ani początek, ani koniec fali przemocy oskarżonego. Przyjaciele i rodzina Lord płakali na sali sądowej, jak prokuratorzy powiedzieli sędziemu o niepokojącym wzorcu przemocy.
As Lord's friends and family wept in the courtroom, prosecutors told the magistrate about a disturbing pattern of violence.
Wszystkie ofiary to młode kobiety.
All four victims were young women. These attacks, Your Honor, each one that I've described today,
Te ataki, które opisałem dzisiaj, jesteś przy każdym z nich. Edwin Alemany został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia, rozbój z bronią w ręku, napaść z użyciem przemocy, usiłowanie morderstwa, próbę gwałtu i szereg innych przestępstw. Kiedy trafił do aresztu, próbował odebrać sobie życie. W 2015 roku stanął przed sądem. Proces trwał 3 tygodnie. 3 tygodnie, podczas których sala sądowa wypełniona była emocjami, gniewem i pytaniami, na które nikt już nie potrafił znaleźć odpowiedzi.
I just got hit. I don't know where, in my jaw.
Zostałam po prostu uderzona, nie wiem gdzie dokładnie, gdzieś w szczękę.
And I got knocked out for a second.
Po prostu zostałam znokautowana na sekundę, obudziłam się i byłam ciągnięta na parking.
I woke up and I was being dragged into a parking lot.
Obrona Edwina opierała się na jednym argumencie – niepoczytalności. Twierdzili, że był chory psychicznie, że nie rozumiał, co robi i że jego czyny były skutkiem zaburzeń, nad którymi nie panował. Sugeruję wam, że 23 i 24 lipca Edwin Alemany był głęboko chorym człowiekiem.
Suggest to you that on July 23rd and 24th, Edwin Alemany was a profoundly sick individual. That this was an illness that is reflected in it is not simply an antisocial personality, it is a deep psychotic illness
Była to choroba, która odzwierciedla i nie, to nie po prostu antyspołeczna osobowość. Jest to głęboka choroba psychotyczna, która utrzymywała się przez całe życie.
that has persisted for a lifetime. The doctors there knew that there were serious, serious problems, and they had to be addressed.
Lekarze tam wiedzieli, że były naprawdę poważne problemy i trzeba było się nim zająć, ale potem skończył 18 lat i go puścili.
But then he turned 18, he aged out. Take a look at this case as American citizens who are judging another American citizen in a country of laws.
Spójrzcie na tę sprawę jako obywatele amerykańscy, którzy osądzają innego obywatela amerykańskiego w kraju, w którym obowiązuje prawo.
I ask you to find him not guilty by reason of insanity.
Proszę, abyście uznali go za niepoczytalnego i proszę, abyście pozwolili systemowi sądowemu zająć się resztą.
And I ask you to let the court system take it from there. Thank you.
Prośby obrony zostały odrzucone.
Three victims, one defendant.
3 ofiary, 1 oskarżony. Nie 4 ofiary.
Not four victims.
Nie żadne ofiary systemu.
Not any victims of the system. Three real victims, one defendant.
3 prawdziwe ofiary, 1 oskarżony.
Alexandra Cruz, 22 years old, brutally attacked on Old Colony Way in Old Colony Ave in South Boston.
Aleksandra Cruz, 22 lata. Brutalnie zaatakowana na Old Colony Way w Oklahomie w South Boston.
Kaylee Valentine, 21 years old, brutally attacked and stabbed, 57 Gate Street in South Boston.
Kaylee Valentine, 21 lat, brutalnie zaatakowana i dźgnięta nożem.
Amy Elizabeth Lord, forever 24 years old.
Amy Elizabeth Lord, wieczne 24 lata.
Why did this happen?
Dlaczego to się stało?
Why did this happen?
Dlaczego to się stało?
Because of one man, this defendant right here, Edwin J.
Z powodu jednego człowieka, tego oskarżonego tutaj. Edwin J. Alemany.
Alemany. Because of this selfish man, Amy Lord is gone.
Z powodu tego samolubnego człowieka Amy Lord odeszła.
He is not a victim in this trial, ladies and gentlemen.
Nie jest ofiarą w tym procesie, panie i panowie.
This is not a failure of that system.
To nie jest porażka tego systemu. To kulminacja nieudanego życia.
This is the culmination of a failed life, his life.
Jego życia. Dzisiaj, 5 czerwca 2015 roku, panie i panowie,
Today is June 5th of 2015, ladies and gentlemen. Almost 2 years since this defendant
prawie 2 lata, odkąd oskarżony dopuścił się tych ataków.
committed these blitz-style attacks. Almost 2 years since he brutally took Amy Lord's life.
Prawie 2 lata, odkąd brutalnie odebrał życie Amy Lord.
Okay? And it's still not enough for Edwin Alemany.
I to nadal nie wystarczy dla naszego Edwina Alemany.
It's not enough for him.
To nie wystarczy dla niego, nie wystarczy być oskarżony, musi być również ofiarą w tej sprawie.
It's not enough to be the defendant. He also has to be the victim in this case. Okay? How many women have to be attacked for it to be enough?
Ile kobiet musi zostać zaatakowanych, żeby to wystarczyło? Ile?
How many? How many women have to be stabbed for it to be enough?
Ile kobiet musi zostać dźgniętych nożem, żeby to wystarczyło?
How many?
Ile?
Okay? It wasn't enough just to rob Amy Lord of her money, of her hard-earned money.
Nie wystarczyło tylko okraść Amy Lord z jej ciężko zarobionych pieniędzy.
Okay?
When is it enough for Edwin Alemany?
Kiedy to wystarczy dla Edwina Alemany?
Today it's enough, ladies and gentlemen.
Dzisiaj wystarczy, panie i panowie.
You've heard enough about Edwin J.
Słyszeliście już wystarczająco dużo o Edwinie J. Alemany.
Alemany.
Ława przysięgłych nie miała jednak wątpliwości. Po wysłuchaniu wszystkich zeznań uznała Edwina Alemaniego za winnego. Zarzut przeciwko Edwinowi Alemany za morderstwo pierwszego stopnia.
Charging the defendant Edwin Alemany with murder in the first degree.
Czy jest winny, niewinny z powodu niepoczytalności lub winny morderstwa pierwszego stopnia?
Is he not guilty, not guilty by reason of insanity, or guilty of murder in the first degree as charged? Guilty.
Winny. Został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Brak dalszych komentarzy ze strony rodziny Amy Lord.
No further comment from Amy Lord's family. Her mother summed it up.
Jej matka powiedziała: Rzeczywistość jest taka, że dla nas nigdy nie będzie prawdziwego zamknięcia.
The reality is for us, there will never truly be closure. There will always be an unimaginable, unrelenting pain caused by a senseless act of violence.
Zawsze będzie niewyobrażalny, nieustanny ból spowodowany bezsensownym aktem przemocy. Edwin Alemany złożył apelację, jednak w 2021 roku została ona odrzucona. Sąd podtrzymał wcześniejszy wyrok, dożywocie bez możliwości wyjścia na wolność. Myślę, że w tej sprawie nie ma wątpliwości co do jego winy. To, co wydarzyło się tamtego dnia, było aktem czystej przemocy. Bez motywu, bez planu, bez sensu. Historia, która pokazuje, jak przypadek i ślepy gniew potrafią w jednej chwili zniszczyć kilka istnień. Czasem zło nie ma twarzy potwora. Czasem wygląda jak ktoś, kogo mijasz codziennie. Na ulicy, w sklepie, autobusie. I właśnie to jest w tej historii najstraszniejsze. Jeśli dotrwaliście do końca, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie. Czy uważacie, że system mógł wcześniej powstrzymać Edwina? I jak wiele tragedii można by było uniknąć, gdyby ktoś zareagował na czas? Nie zapomnijcie też zostawić subskrypcji, jeśli chcecie poznać kolejne mroczne historie, takie, które pokazują, jak cienka potrafi być granica między normalnością a koszmarem. Dziękuję, że zostaliście do końca, a tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku.